Ruszyła przedsprzedaż naszej kolejnej bardzo ważnej książki obok książki poświęconej nowotworom. To będzie druga nasza najważniejsza książka, Skutecznie wyleczyć choroby układu krążenia. Bardzo ważna, ponad dwukrotnie większa niż pierwotna wersja. Właściwie zbudowaliśmy książkę od początku, uaktualniając informacje, przekazując nowe informacje, nowe wskazówki, szereg ilustracji, szereg przeźroczy, które profesor Frydrychowski przedstawiał swoim studentom w ciągu 50 lat pracy jako wykładowcy na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym, teraz trafią do Państwa. Książka właściwie pełna, tam już nic więcej dodać nie możemy, przynajmniej na dziś, więc już niebawem trafi do nas. Przed nami wizyta w drukarni, będziemy dla Państwa te książki podpisywali, a w przedsprzedaży, która będzie trwała do 8 czerwca, jeżeli Państwo je zamówią, to dostaniecie te egzemplarze z naszymi autografami i ze specjalną pieczątką, którą także dla Państwa mamy. Ci, którzy już mieli wcześniej nasze książki, wiedzą, co to za pieczątka, a być może pojawi się także niespodzianka i troszkę inna wersja tej pieczątki. Warto sięgnąć po tę książkę. No i cóż, zamawiajcie, a my zaczniemy wysyłać po 12 czerwca.